Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Mam nadzieję, że dobrze przeżywacie Adwent. Po Bożemu, w sposób czuwający i aktywny. Spotykamy się z adwentowymi patronami. Dzisiaj kolej na proroka Izajasza. W jednej z kolęd śpiewamy: od patriarchów czekany, wyglądany, przez proroków ogłoszony. Są takie proroctwa, które odwołują się do przyjścia Zbawiciela. To nie może być zaskoczenie, że Pan Jezus nie rodzi się na dworze Cezara Augusta, ale w betlejemskiej stajence. O tym pisali starotestamentalni prorocy. Wszystko to wskazywało na Jezusa. Tego się nie da zakwestionować. Prorok Izajasz mówi dokładnie o przyjściu Zbawiciela i wzywa do tego, żeby zaufać Słowu Bożemu. Ufamy nie tylko ludziom, ale ufamy przede wszystkim Bogu. Ufamy temu, co On powiedział. Wierzymy w Boga i wierzymy Bogu. Mówił przez proroków, między innymi przez Izajasza. Mówi także dzisiaj przez proroków. Iluż było takich świętych postaci, które budziły sumienia. Może też wykorzystywać do tego wszystkich, którzy posługują darem proroctwa. Pan Bóg przez proroków mówił, mówi i będzie mówił. Dlatego niech teksty Starego Testamentu wzmacniają w nas wiarę, że Słowo Boże jest jak skała, można się na nim oprzeć. Czy czytamy Izajasza, Micheasza, Sofoniasza, Zachariasza, czy innego z proroków, zawsze słuchamy kochającego Boga. On tylko posługuje się naszymi ustami. Na adwentową drogę ku betlejemskiej stajence z prorokiem Izajaszem, jego przepowiedniami w Starym Testamencie i z wszystkimi innymi prorokami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.